Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale na temat kanji, budowy kanji, jak to jest zrobione. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu kanji. Będzie to kanji na ostatni żywioł z tych takich głównych, ponieważ elektryczność jest zbyt um, złożonym symbolem, to omówimy ją sobie przy okazji deszczu. Ok. Zaczynamy od takiego ruchu. Następnie jedziemy tak prosto, zjeżdżamy w dół i robimy haczyk. Tak to wygląda. Czyli jeszcze raz. Tak, linia, prosto i robimy haczyk. Tak wygląda symbol na, na wiatr. Tylko generalnie, jeśli chodzi o sam wiatr, drodzy Państwo, to raczej nie spotkamy pojedynczego o takiego elementu, tylko żeby pokazać nam, że chodzi konkretnie o znak na wiatr, w środku rysuje się coś takiego. Tak wygląda gotowy symbol na wiatr. Tak pamiętamy, tak jak było znaczenie na ziemię, że najpierw rysowaliśmy to i potem z tej ziemi powstawały, powstał ten znak, który, powstał ten znak, który oczywiście ma swoje tak znaczenie na ziemię i się częściej go używa. Tak w przypadku wiatru symbol o ten o nie występuje pojedynczo, to znaczy nie znajdziemy czegoś takiego e, jako pojedynczy wyraz, pojedyncze słowo. Dlatego, że, e, dlatego, że występuje właśnie ta konkretna rzecz. Dopiero wtedy możemy powiedzieć, że ten symbol oznacza wiatr. Jeśli chodzi o znaczenie, to dlatego, że kiedyś tam był ptak narysowany, ten ptak został uproszczony. Generalnie chcieliśmy pokazać, że jakaś siła, która niesie ptaka, tak, czyli w tym przypadku na przykład wiatr. Stąd to takie znaczenie. Jeśli chodzi o ten kształt, <clears throat> jeśli chodzi o ten kształt, drodzy Państwo, no myślę, że to już indywidualnie, osobiście mi się to kojarzy z wiatrem, ale no może generalnie chwilę to zająć, żeby to zapamiętać, że takie oto coś jest wiatrem.
No ale może przejdziemy sobie w ogóle do tego, jakie znaczenia posiada wiatr. Więc sam znak na wiatr symbolizuje oczywiście wiatr, tak, czyli yy, wiadomo, jakieś, yy, jakaś siła, tak, yy, jakaś siła poruszająca, wiatr. Ale oprócz tego ma jeszcze jedno znaczenie i tym znaczeniem się zajmiemy, a jest to znaczenie na jakiegoś rodzaju styl. Co to znaczy? Co to znaczy styl? To znaczy, że sam symbol na wiatr może nam oznaczać, że robimy coś w jakimś konkretnym stylu, w jakiś konkretny sposób. I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w tym drugim znaczeniu wiatr także się pojawia. On się pojawia w dwóch znaczeniach. Albo, symbol, albo w symbolu właśnie, że wiatr, że ruch, że yy, właśnie wichura, coś takiego. Albo pojawia się w znaczeniu styl. No nie wiem, na przykład styl pisania, styl dekorowania. Ciężko jest obrazkiem wyrazić, na czym polega styl, dlatego po prostu napisałem styl. No i teraz, jeśli chodzi o wiatr, to w jakich sytuacjach możemy go spotkać? Drodzy Państwo, wiatr możemy spotkać dosłownie w znaczeniu na wiatr, na rzeczy związane z wiatrem, tak, na przykład yy, przeziębienie, yy, balon taki latający, wiatrak, zachodni wiatr, wschodni wiatr, północny wiatr, południowy wiatr, tajfun, e, duży wiatr, taki wielki wiatr, mocny wiatr, e, porywisty wiatr. Ale tak jak wspominałem, jeśli chodzi o wiatr, możemy go też spotkać w znaczeniu właśnie stylu. I tutaj właśnie wiatr w znaczeniu stylu. Tutaj w znaczeniu właśnie styl, tutaj japoński styl, zagraniczny styl, właśnie typowo styl. Więc wiatr w znaczeniu stylu. Jeśli chodzi o sam wiatr, to znaczy w jakich wariantach występuje, drodzy Państwo, no to jeśli chodzi o wiatr, no to mamy do czynienia albo z samym wiatrem, który znajduje się na przykład z boku jakiegoś znaku, tak, czyli tak to wygląda.
Czyli tutaj po tej lewej stronie jest jakiś element, tutaj po prawej stronie jest wiatr. Albo zdarza się czasami, że wiatr jest pod czymś, czyli na górze coś jest, jakiś element, a na dole jest wiatr. No i trzeci sposób, najczęstszy, tak jak wcześniej mówiłem o tej właśnie konkretnej, e, o tym właśnie konkretnym kształcie, tak, że to samo w sobie jest wiatrem. Tak występuje to po prostu jako coś takiego. Więc teraz przejdziemy sobie przez lekko zmienione coś takiego. Tak jak pamiętamy, była sytuacja z wodą, że na początku była woda, tak? I tę wodę zamieniliśmy sobie w wieczność. I jeżeli byśmy tutaj dodali jeszcze, to by było pływanie, tak? Więc powoli zamieniając troszeczkę, zmieniając troszeczkę kształt, uzyskamy nowego rodzaju, um, nowego rodzaju bardzo zbliżone znaczenie. Tak jak wspominałem wcześniej, wiatr po prostu określa nam jakiś swego rodzaju ruch, tak? Że coś jest, że coś w jakiś sposób jakąś siłą się porusza. I z tym tutaj będziemy mieli właśnie do czynienia, jeżeli chodzi o to. Z tego powstały trzy elementy. Każdy z nich sobie omówimy. Pierwszym elementem jest po prostu wiatr, który chcemy w jakiś sposób powstrzymać. Jest to element na powstrzymywanie. Chcemy ten wiatr powstrzymać, dlatego że żeby nie wymknął się spod kontroli, tak? W związku z tym chcemy powstrzymać ten wiatr za wszelką cenę, żeby się z tej nam kontroli nie wymknął. Stąd mamy tutaj coś takiego jak taka pokrywka. Chcemy powstrzymać, żeby ten wiatr nam nie uciekł. Chcemy zatrzymać ten wiatr, czyli anty, coś przeciwko. Tutaj w znaczeniu anty, chcemy powstrzymać ten wiatr. Tutaj z kolei, drodzy Państwo, wiatr będzie w znaczeniu po prostu żart. Ten znak występuje rzadko, często się nie pojawia, ale na przykład jest w słowie właśnie żart w języku japońskim, dlatego go zapisuję. Jeśli chodzi o to, jak go sobie rozumieć generalnie, nie wiem, proponuję, żebyście sami sobie stworzyli jakiegoś rodzaju skojarzenie, dlaczego konkretnie ten element przedstawia żart. Może dlatego, że po prostu jak się na to patrzy, no to po prostu żart, w sensie on wygląda jak żart. Nieśmieszny żart jakby, to może coś takiego. No i jeszcze jedną sytuacją jest taka, w której w tym oto konkretnym miejscu, kiedy już go narysujemy, może znajdować się Coś pod, coś w środku tego może się znajdować. Też się takie sytuacje zdarzają. Oprócz tego sam znak występuje jeszcze w takim oto symbolu. Ten symbol e, oznacza zamach, to znaczy, że wy, wykonujemy jakiś zamach, wymach w jakimś konkretnym celu. Dlatego tak to wygląda i dlatego jest w tym symbolu wiatr, ponieważ zauważcie, że kiedy robimy zamach, tak, to kiedy robimy zamach, to yy, mając w ręku na przykład, no, dajmy na to ten kij, tak, mając go w ręku, to kiedy robimy nim zamach, to on zmienia swoją pozycję, tak, zmienia swoją pozycję, wędruje w innym kierunku. No i kiedy on zmienia swoją pozycję, to zauważcie, że on właśnie robi jakiegoś rodzaju właśnie ruch, tak? Czyli to nie jest tak, że on się nagle teleportuje, tylko jest jakiegoś rodzaju ruch, jakiś czasami podmuch wywołuje. I stąd tutaj znaczenie, że jakiś zamach, wymach. Dobra, zamach też możemy fajnie kojarzyć, bo będzie nam się to fajnie łączyć. No i teraz może w jakich mm, występuje e, znakach tutaj te konkretne warianty, czyli anty, wiatr jako po prostu element okalający, wymach oraz żart. No, jeżeli chodzi o żart, no to po prostu, o, widzicie, występuje samodzielnie, to jest po prostu żart, nic więcej. Tutaj mamy na przykład spokojny, jest to kokuji. Tutaj mamy na przykład biurko, bo jakiś podmuch zrzucił nam drzewo, no i z tej deski, która nam, no i z tej deski, która tam, znaczy z tego drewna, które tam spadło, zrobiliśmy deskę i teraz na tej desce kładziemy sobie przedmioty. Stąd biurko. Jeżeli ktoś chce się uprzeć, to yy, ten element też może mu przypominać biurko, więc yy, jak chcecie, możecie sobie to też jako biurko pamiętać i dzięki temu będzie łatwiej to zapamiętać. Tutaj z kolei mamy sytuację, w której ten element oznacza protest, niezgadzanie się z czymś, czyli właśnie anty, działanie anty przeciwko czemuś. No i tutaj jest właśnie ten, o ten konkretny symbol, tak?
Tutaj z kolei mamy właśnie te wymachy konkretne, tak? Wymach, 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 zamach. To na przykład latawiec, tak, czyli element, w którym sytuacja, to, to się zdarza trochę rzadziej, ale czasami się właśnie zdarza, że coś znajduje się pod, no i tutaj na przykład właśnie latawiec. No i znak na zwykły, niewyróżniający się, przeciętny, także istnieje i polega na tym, że po prostu żeśmy kreskę postawili i dzięki temu powstaje jakby tam przeciętny. Z tym, że on nie pojawia się samoistnie, tylko używany jest po prostu pojedynczo, tak jak, mniej więcej tak jak doku-, dokładnie tak jak to. Więc nie pokazywałem tego jako wariant, dlatego że no to występuje pojedynczo zwyczajnie, tak samo jak to. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o znak na wiatr, nie bez powodu umówiliśmy go sobie na końcu ze wszystkich żywiołów, bo jak sami widzicie, dość, mm, jest dość złożony, prawda? Ma kilka rzeczy, które nie do końca się na pierwszy rzut oka kojarzą, pierwszy rzut ucha kojarzą, więc trzeba troszeczkę pokombinować, pomyśleć sobie, ale myślę, że jeżeli Państwo no trochę e, użyją wyobraźni swojej, to można naprawdę się fajnie pobawić. Na przykład jeżeli już bierzemy pod uwagę e, ten symbol biurka, tak, to jak zapamiętać sobie, że coś oznacza anty, jeżeli nam się nie kojarzy ten element z wiatrem? A no mianowicie, drodzy Państwo, załóżmy, że chcemy właśnie użyć tego symbolu biurka, tak? Na tym biurku powstaje jakiś, jakiegoś rodzaju dokument, którego my za wszelką cenę nie chcemy, żeby został wprowadzony w życie, więc zwyczajnie przykrywamy to pokrywką, żeby tego nie było. Tak? W tym sensie. Nie chcemy, żeby to wyszło spod, nie chcemy, żeby to wyszło z biurka, chcemy, żeby to zostało i nie było. Na przykład wyrąby lasów czy coś takiego. Tak? Można? Można. Jeśli chodzi o coś głupiego, też możemy użyć biurka. To znaczy załóżmy, że kładziemy sobie deskę jakiegoś rodzaju na biurko. Po co kłaść deskę na coś, co już jest? Jakby też jest to po prostu żart, jest to po prostu głupie. A jeśli chodzi o ostatnie, jeżeli byśmy chcieli sobie e, użyć tutaj znaczenia właśnie tego biurka, tak? To, e, drodzy Państwo, e, możemy sobie na przykład wyobrazić, że coś zwykłego to to po prostu już ławka szkolna, tak, biurko, na którym ktoś na przykład postawił, e, na przykład pobazgrał przez przypadek, nie? Taka typowa szkolna i ktoś pobazgrał, no i dlatego znaczenie taki przeciętny, zwyczajny, no bo która ławka w szkole nie jest pobazgrana przez długopis? E, czy tam obrudzona gumą, nie? Coś takiego.
No i jeśli chodzi właśnie o, jeżeli byśmy chcieli jeszcze bardziej y, się pobawić w właśnie takie skojarzenia, mamy to, mamy tutaj to biurko, tak? Mamy coś, co symbolizuje właśnie ten wymach, tak? Więc możemy sobie wyobrazić, że komuś chcemy mocno przywalić biurkiem czy ławką. <laughs> Stąd znaczenie, że po prostu chce, wiecie, bierzemy sobie tę ławkę, tak? Bierzemy sobie tę, bierzemy sobie tę ławkę. No, wściekli jesteśmy, ktoś nas zdenerwował, chcemy mu przywalić ławką, chcemy mu przywalić biurkiem. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o symbol na wiatr, bądź jeżeli chcecie sobie to nazywać biurko. Pamiętajmy, że oryginalny symbol nie wygląda tak, tylko jeszcze musimy dorysować tam coś takiego. Kaze. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych materiałach z kanji. Byłem Masato. Cześć.